Wieczne odpoczywanie racz mu dać panie a światłość światłość wiekuista, niechaj mu świeci niech odpoczywa w pokoju wiecznym pamiętam dobrze ideał swój marzeniami żyłem jak król Siódma rano, to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, nie chciałem. Włóczyłem się, za to do puszki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie. Po knajpach grywałem za piwko i chleb. Na szyciu blusa, ta. Miał mi dzień. Tylko nocą do klubu puls, czemś rana tam królował blues. To już minęło ten klimat, ten los. Wspaniali ludzie nie powrócą. Już nie. Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat. Gdy tak wspominam ten miniony czas, wiem jedno, że to nie poszło w las. Wiele bym dał, by przeżyć to znów wehikuł czasu. To byłby cud Mam jeszcze wiarę. Odmieni się los. Znów kwiatek do lufy. Wetknie im kto oś. Tylko nocą. Do klubu puls. Gżem rana. Tam królował plus. Kto już minęło? O ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą już nie. Wspaniali ludzie nie powrócą już.